Cześć! Pierwsza generacja smartfonów od Samsunga z serii A wyróżniała się świetnie wyglądającymi obudowami zrobionymi z metalu. W drugiej części doszło do przeprojektowania, jest znacznie więcej szkła. A co jeszcze warto wiedzieć o Samsungu Galaxy A5 2016? Co dostaniecie, kupując Samsunga Galaxy A5 2016? Po pierwsze, podzespoły, które pozwalają temu urządzeniu walczyć z eksflagowcami. Na pokładzie jest 8-rdzeniowy procesor, 2 GB pamięci operacyjnej, 16 GB dysku wewnętrznego. Jest również dobry aparat fotograficzny, o którym będzie później, ale również dostaniecie tutaj fajny wyświetlacz w rozmiarze 5,2 cala i rozdzielczości Full HD. Ważne natomiast, że jest to matryca wykonana w technologii Super AMOLED, w związku z tym obrazy, które są na niej wyświetlane, są przepiękne, wyglądają rewelacyjnie. Dzięki temu ten telefon pod tym względem wygrywa na przykład ze swoim konkurentem w postaci Huawei P8. Po drugie, w telefonie znajdziecie czytnik linii papilarnych zatopiony w klawisz domowy, który znajduje się pod ekranem, działający bardzo sprawnie, bardzo wygodnie, jego konfiguracja też jest super prosta. Podoba mi się to, że da się dzięki niemu zabezpieczyć dostęp do telefonu osobom postronnym. Można również logować się przy jego pomocy do ulubionych witryn internetowych. Po trzecie, A5 ma fantastyczne multimedia na czele z rewelacyjnym aparatem fotograficznym. To jest 13-megapikselowa matryca wsparta optyczną stabilizacją obrazu. Zdjęcia robi naprawdę znakomite. Jeżeli ktoś lubi robić zdjęcia swoim telefonem, to z tego urządzenia będzie bardzo zadowolony. Na minus trochę fakt, że profesjonalny tryb, który jest dostępny tutaj, jest znacznie okrojony w stosunku do tego, co potrafią telefony z serii S. Natomiast na pokładzie jest również slot na karty pamięci, w związku z tym zdjęć można zrobić sobie dużo więcej, nie obawiając się o to, że pamięci zabraknie. Po czwarte, jakość wykonania jest naprawdę fenomenalna. Połączenie metalu i szkła sprawdza się rewelacyjnie. Jest wiele telefonów, które kosztują znacznie więcej, a są znacznie gorzej wykonane, w związku z tym za tę cechę również A5 zbiera ogromną pochwałę. A5 2016 zapożycza jednak nie tylko design od serii S, zapożycza również wysoką cenę. Telefon niestety jest dość drogi, w związku z tym jeżeli go chcecie kupić, to polecam to zrobić na przykład wraz z abonamentem w sieci Play, po prostu będzie znacznie taniej. Warto, szczególnie że telefon obsługuje sieć 4G LTE Ultra, w związku z tym można śmigać po internecie z super szybkimi prędkościami. Zapraszam Was po więcej szczegółów na stronę play.pl. Trzymajcie się do następnego odcinka, cześć!